W małym domku na przedmieściach, ja, Heller, snuję niezwykle ambitny projekt. Przede mną leży sterta części, studiuję każdy szczegół z największą dokładnością i oddaniem. Nagle moja żona, Sarah, przerywa moje rozmyślania. Chciała pocałunku na pożegnanie przed wyjazdem służbowym. Przed wyjazdem Sarah upierała się, by wypić kawę zrobioną przeze mnie. Szczerze mówiąc, wcale nie chciałem, żeby moja żona wyjeżdżała. Pięć dni to najdłuższy czas, jaki spędziliśmy osobno od czasu ślubu. Kochamy się głęboko i mamy wspaniałe życie. Biorąc pod uwagę moją skrupulatność i dbałość o szczegóły, nie ma dla mnie lepszego miejsca niż agencja wywiadowcza rządu U S A. W biurze jest Bear, prawdziwy idol, ale to on zawsze przychodzi do mnie po pomoc. Pracuję w dziale dekodowania i analizy. Codziennie mam kontakt z kimś, kto podaje się za najemcę, a kto specjalizuje się w dostarczaniu mi poufnych informacji. Tego ranka najemca wysłał mi niezwykle szokujący plik i nakazał otworzyć go wyłącznie na komputerze osobistym, absolutnie nie na służbowym. Nawet jeśli jestem postrzegany jako najstarszy stażem analityk, mam swój własny piwnicę, miejsce o najwyższych zdolnościach deszyfracji, ale całkowicie odizolowane od świata zewnętrznego. Po odszyfrowaniu pliku zamarłem z przerażenia, widząc rozkazy podpisane przez rząd, nakazujące atakowanie wielu miejsc i osób na całym świecie, a następnie fałszowanie ich jako ataki terrorystyczne. Wszystkie dokumenty nosiły podpis jednej osoby, szefa agencji, Mura. Mimo to starałem się zachować spokój. Na razie poproszę tylko o urlop do końca dnia i wracam do domu. Ale potem próbowałem zadzwonić do żony, a ona nie odbierała, co było niezwykłe, bo obiecaliśmy sobie zawsze odbierać telefony od siebie nawzajem. Następnego ranka wielki szef Moore czekał na mnie w moim biurze. To był pierwszy raz, kiedy zniżył się z najwyższego piętra, a wszyscy wiedzieli, że to nie wróży nic dobrego. Moore zaprowadził mnie prosto do dyrektora C A, O'Briena, i zacząłem się niepokoić. Ale wiadomość, którą otrzymałem, była tysiąc razy gorsza. Tej nocy doszło do ataku w hotelu, w którym przebywała moja żona. Niestety, była jedną z ofiar śmiertelnych. Nawet nie zdążyłam otrząsnąć się po tej druzgocącej wiadomości. Carlos odwiózł mnie do domu, a cała ulica była już wypełniona dziennikarzami, gotowymi do wydobycia dalszych informacji. Dla mnie niczym się nie różnią od sępów gotowych rozszarpać mój ból. Pięciodniowa podróż służbowa stała się teraz wiecznym rozstaniem z ukochaną osobą. Jednak nie jestem typem osoby, która siedzi bezczynnie i czeka na odpowiedź. Następnego ranka stawiłem się w biurze Mura, żądając wszystkiego, co posiadali. Jakiś arogancki młodzieniec w garniturze o imieniu Kaleb, który również jest analitykiem, ośmielił się powiedzieć mi, żebym zostawił tę pracę profesjonalistom. Powiedziałem mu z zaciśniętymi zębami, że zmarła osoba to moja żona i nie mogę stać bezczynnie. Dzięki tej docince dostałem kilka dni wolnego. Moore chciał mnie trzymać z dala od komputerów, ale coś mi podpowiadało, że sprawa jest bardziej skomplikowana. Kilka dni później przywieziono ciało Sarah.
W ataku zginęły tylko dwie osoby, a okoliczności zdarzenia wzbudziły moje skrajne podejrzenia. W bagażu żony znalazłem prezent, rodzaj pudełka z zagadkami, które Sarah zamierzała mi podarować po powrocie. Po wypłakaniu wszystkich łez wróciłem do biura i rzuciłem się do pracy. Coś podpowiadało mi, że w plikach dostarczonych przez najemcę mogłem znaleźć wskazówki lub ślady tego, co się stało. W ciągu zaledwie kilku godzin przeanalizowałem cały atak. To nie był atak, ale nieudany napad, gdy gangi zwróciły się przeciwko sobie. Jedynym powodem, dla którego Sarah się w to wplątała, było to, że próbowała ratować innych, używając rozpoznawania mowy. Zidentyfikowałem tożsamość sprawców, grupę Rosjan i Amerykanów Południowych. Jednakże ostatecznego sprawcy, tego, który zastrzelił moją żonę na środku ulicy, nie udało się zidentyfikować. Niemniej jednak nic nie będzie mnie bardziej motywować niż znalezienie tego, kto zabił moją żonę. Stworzyłem dokładną trójwymiarową kopię ulicy, wykorzystując perspektywę ze wszystkich kamer i zbierając wystarczające informacje o twarzach obiektów. Nazywa się Hortz, jest najemnikiem poszukiwanym w kilkunastu krajach i ma krewną w Londynie, konkretnie w kawiarni, którą odwiedza każdego ranka. W ciągu jednej nocy dokonałem tego, czego Caleb nie potrafił zrobić przez cały tydzień. Gretchen, krewna Hortza, jest teraz moją najważniejszą wskazówką i jeśli chcę ją złapać, musimy działać szybko. Zamiast tego jednak wysłano mnie na terapię. Kiedy pozwolono mi wrócić do pracy, wydrukowałem wszystkie dokumenty, które lokator mi wysłał i od razu poszedłem do biura Mura, żeby go skonfrontować. Miałem wystarczająco dużo dowodów, żeby wsadzić Mura i Caleba do pierdla. Umowa jest prosta. Chcę osobiście zabić tych, którzy zabili moją żonę, inaczej wszyscy skończymy w grobie. Po płomiennej deklaracji prawie nie mogłem ustać na nogach, ale skoro zacząłem, to muszę iść dalej, nie mogę zawracać. Następnego ranka dostałem to, czego chciałem. More zatwierdził intensywny kurs szkoleniowy, prowadzony przez samego Morfeusza, a nie, tutaj wolał być nazywany Hendersonem. Podczas gdy ja uczyłem się zabijać ludzi, Caleb również zaczął działać, mobilizując cały zespół, aby przeanalizować każdy mój krok w biurze. Musieli wiedzieć, gdzie ukryłem kopie zapasowe, żeby je zniszczyć, ale niczego nie znaleźli. More stracił cierpliwość i rozkazał Hendersonowi mnie zlikwidować, ale kiedy ten przyszedł do mojego pokoju, już mnie tam nie było. Następnego ranka byłem w Londynie i odwiedziłem miejsce, gdzie zmarła moja żona. Nie tracąc czasu, wynająłem pokój w pobliżu kawiarni, do której Gretchen przychodziła każdego dnia. Jestem pewna, że to ona jest ogniwem łączącym nas z Horcem. Gdy tylko wyszła z mieszkania, podeszłam do drzwi i znalazłam na YouTube poradnik o tym, jak je otworzyć. Po wejściu do mieszkania szukałem wskazówek lub czegokolwiek, co mogłoby mnie doprowadzić do Horca. W szufladzie znalazłem pistolet. Wziąłem go, ale dostałem sygnał, że Gretchen wraca i przygotowałem się do zasadzki na nią. Jednakże w momencie, gdy miałem nacisnąć spust, zabrakło mi odwagi, więc uciekłem.
Na zdjęciach, które zrobiłem w mieszkaniu, znalazłem nazwę kliniki i wchodząc na jej stronę internetową, zobaczyłem jednego z członków grupy Horca. Prosty kod wystarczył, by wyłączyć wszystkie komputery w klinice. Następnie przebrałem się i wszedłem do środka, zwabiając Gretchen przed kamerę. Gretchen, która była uczulona na pyłki, zobaczyła dużą ilość pyłków wlatujących przez otwory wentylacyjne. Jeśli nie odpowie na pytanie szybko, za kilka minut umrze. Kiedy Gretchen zaczęła się dusić, ja, będąc słabym w rękach i nogach, nie miałem szans, aby jej dorównać. I Gretchen uciekła z kliniki, wybiegając na ulicę. Zdołałem tylko wyrwać jej telefon, po czym uciekłem, ale teraz moja twarz pojawiła się na ekranach telefonów wszystkich świadków zdarzenia. Po rozszyfrowaniu wszystkich informacji z telefonu Gretchen, dotarłem do Marsylii, ale natknąłem się na Hendersona i nie wyglądał na przyjaznego. Henderson wydał na mnie wyrok śmierci i zamierzał go wykonać, ale nauczyłem się też kilku rzeczy, w tym jak skonstruować materiały wybuchowe, by wywołać zamieszanie. Eksplozja była na tyle duża, że Henderson zgubił trop, więc na razie jestem bezpieczny. Z pomocą najemcy trafiłem do Turcji. Zgodnie z planem mam się tu spotkać z kontaktem, który przekaże mi coś ważnego. W końcu spotkałem lokatora, którym okazała się być kobieta o niezwykłym talencie do łamania plików, podobnym do mojego. Razem możemy mieć szansę na wymierzenie sprawiedliwości Sarah, ale najpierw musimy udawać klientów, którzy chcą zatrudnić grupę Horca do zadania. Po powrocie do Stanów O'Brien rozmawia z Moore o moim przypadku. Powiedział jej, że jestem niestabilny i wysłał mnie na bezterminowy urlop. O'Brien groził Moore, wszyscy wiedzą, że lubi nieczyste interesy i ona chciała to zakończyć. Jeśli nie zgodzi się iść tą samą przejrzystą ścieżką, z nią jego losem będzie więzienie. Gdy tylko wyszła z restauracji, jej asystent pokazał jej zdjęcia Hendersona ścigającego mnie i powiedział, że otrzymał rozkaz od Moore'a, więc postanowiła działać i wysłała zaufaną osobę. Wróciłem do Hiszpanii, gotów udawać klienta szukającego najlepszego zespołu. Tam zlokalizowałem Miszkę, który wydawał się być najsłabszym ogniwem i mógł coś ujawnić. Nawet gdy moi towarzysze ostrzegli, że Henderson przybył do hotelu, zdecydowałem się trzymać planu i podejść do Miszki, gdy pływał w basenie. Nie miałem wiele czasu, więc zadałem mu tylko jedno pytanie. Gdzie jest Horc, albo umieraj. Jak się spodziewałem, Miszka kazał mi spadać, poważny błąd, którego wkrótce pożałuję. Kate, prawdziwe imię najemczyni, uzyskała dostęp do kamery w strefie serwisowej i skierowała mnie do piwnicy, ale kilku ludzi mnie śledziło, w tym Henderson. Kiedy Henderson mnie dopadł, ktoś inny pojawił się, aby mnie obronić. To był człowiek wysłany przez O'Briena i teraz znaleźli się w środku walki na śmierć i życie. Byłem świadkiem, jak Henderson zabił tego człowieka, ale on również został ranny. Wzbudził moją litość, więc próbowałem mu pomóc, ale Kate nakazała mi uciekać, ponieważ ludzie Moore'a się zbliżali. Chociaż uciekliśmy z hotelu, tamtej nocy zespół Kaleba wytropił nas i wysłał jednostki, by nas wyeliminować. Kate miała tajne przejście i udało nam się uciec, przedzierając się pod domami i przez zaułki.
Gdy jednostka dotarła do domu, ślady Kate zostały zatarte. Jednak łódź nas zauważyła i otworzyła ogień. Do krwi na przedniej szybie wiedziałem, że Kate jest ranna i chwyciłem kierownicę. Po wciśnięciu pedału do dechy udało mi się zgubić agentów, ale Kate nie przeżyła obrażeń i musiałem ją zostawić w samochodzie i uciekać pieszo. Po tym jak byłam świadkiem śmierci mojej żony i wieloletniego przyjaciela, włączyłam tryb łowcy i zlokalizowałam kolejnego członka grupy. Za pomocą kilku fałszywych pocisków udało mi się zwabić go w pułapkę. Jeśli puści uchwyt włazu, eksploduje w setki kawałków, chyba że zdradzi lokalizację Hortza. Mimo że ten człowiek wszystko wyjawił, był jednym ze złoczyńców i nigdy nie miałem zamiaru pozwolić mu żyć. Hortz jest niezwykle ostrożny. Jego baza znajduje się na małej wyspie rybackiej, do której można dotrzeć tylko łodzią, a on kontroluje prawie wszystkie trasy. Używając telefonu zmarłego, zidentyfikowałem jego wspólników, którzy przewozili ładunek prosto do Hortz. Teraz muszę działać po cichu, a wtedy być może go znajdę. Jedynym problemem jest to, że właśnie natknąłem się na Beara, który wykonuje tajną misję i wie, co ostatnio narobiłem. Bear kazał mi zakończyć tę sprawę i wracać do domu, ale już nie mogłem tego zrobić. Ten dom nie należał już do mnie. Sarah już tam nie mieszkała. W końcu Bear pozwolił mi odejść. Mógł udawać amnezję. Ale zaraz po tym, jak wyszedłem, ktoś zaatakował mnie od tyłu. Kiedy się obudziłem, znalazłem się na łodzi pośrodku oceanu, gdzie czekał na mnie Hortz. Tam dowiedziałem się, że Hortz pracował dla Mura. Byli partnerami od wielu lat, a on wykonywał dla agencji brudną robotę. Hortz opowiedział mi to wszystko, ponieważ był pewien, że nie uda mi się zejść z tego statku żywy, i był pewien swojego zwycięstwa. Patrząc na mnie, Hortz wiedział, że nie jestem zabójcą. Dał mi nawet naładowany pistolet, żebym go zabił, ale ja jakby zamarłem w obliczu tej szansy. W końcu wystarczyła mi tylko chwila, by zobaczyć strach w oczach Hortza i opuściłem broń. Ale w tym momencie statek zaczął mieć problemy i stracili kontrolę. Kiedy Hortz poprosił o wyjaśnienie, po prostu powiedziałem mu, że zhakowaliśmy statek i że nie są już na wodach międzynarodowych. Ale w zasadzce, którą sam zaplanowałem, Interpol wsiada na pokład, aresztuje Hortza i wszystkich jego popleczników. Po powrocie do Stanów Zjednoczonych O'Brien otrzymuje akta dowodzące korupcji Mura i wszystkich jego wspólników, w tym Kaleba, który wydawał się bardzo pewny siebie, dopóki więzienie nie stało się jego nową rzeczywistością. Co do mnie, Henderson przyszedł podziękować mi za wysłanie kogoś do pralni. Uratowałem mu życie i teraz może nauczyć mnie kilku nowych sztuczek, jeśli tylko będę chciał. Film kończy się sceną, w której kończę projekt, który rozpocząłem na początku historii. To był mały samolot, który sam złożyłem od podstaw, prezent od mojej żony, która zawsze wierzyła w mój potencjał. Moja historia dobiegła końca. Upewnij się, że subskrybujesz kanał i włączasz powiadomienia. Dziękuję za obejrzenie filmu do końca i do zobaczenia wkrótce.